Cześć. <clears throat> Jestem jakiś czas po zjedzeniu kolacji i znów przenosimy się do tego mrocznego na pozór y, świata. Spodnie. Lampa.
And I killed him.
To już mieliśmy. Już mieliśmy, panie kolego, i teraz portal. Idziemy tu za kolegą. Tam, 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 tam. Płynne przejścia.
You know, I didn't thank you properly, friend.
Nie zdążyłem ci jeszcze należycie podziękować.
I'm Corin, the village's blacksmith.
Jestem miejscowym kowalem. Na imię mam Corin.
If you need to improve your armor or weapons, please see me.
Jeśli chcesz ulepszyć swój pancerz lub broń, przyjdź do mojej kuźni. Powiada kowal. <clears throat> No. Okej, okej, okej. Postępy. Wybierz przedmiot. Wybierz przed-, przedmiot, który chcesz rozłożyć na materiały do ulepszeń. Odzyskasz wszystkie wykorzystane wcześniej materiały. Ej, odzysk. Mm. To już powinno się znajd-, znajdować u kowala. Mm. W razie potrzeb, y, y, dodania jakichś materiałów, czy też mm, deficytów, na przykład uszkodzeń y, y, ekwipunku po, po, po y, gęstych i, i, i żwawych bitwach na przykład.
Weep and despair, for the sin of your existence will be bled away.
Krew zmyje grzech waszego istnienia. Przepraszam, jesteśmy teraz mm, w świątyni. Um, spotykamy tutaj mędrca jakiegoś.
Remain calm, everyone.
We are not bereft of hope yet.
Y, Zachowajcie spokój, istnieje jeszcze jakaś nadzieja. Y, Wykrzyknik Deckard Cain.
Ah, hello, friend.
A witaj, przyjacielu.
You've arrived at quite a difficult time.
Przybywasz w dość ciężkich czasach. Jak widzisz, mieszkańcy są niespokojni, ale na razie powinniśmy być tu bezpieczni.
As you can plainly see, the townsfolk are ill at ease. But we should be. My name is Deckard Cain.
Nazywam się Deckard Cain. Można powiedzieć, że jestem wędrownym uczonym.
I'm a bit of a traveling scholar, one might say.
Lyra powiedziała, że uratowałeś Corina z rąk kultystów przed tym nagłym zamieszaniem na placu.
Lyra here mentioned you saved Corin from the cultists before that sudden commotion in the square.
Czy możesz mi o wszystkim opowiedzieć?
Please, tell me everything.
Znak zapytania.
It seems dark forces have set their eyes upon Wortham.
Zdaje się, że mroczne moce obrały na cel Warham.
The cultists' leader mentioned a Lord of Damnation, said he was seeking some prize.
Przywódca kultystów wspomniał władcę potępienia, który szuka jakiejś, w cudzysłowie, nagrody.
That face wreathed in flame could have only been his.
To oblicze spowite płomieniami mogło należeć tylko do niego. Następna kwestia.
Lord of Damnation.
Tym razem y, znowu mę-, mędrzec.
Things are far worse than I imagined.
Sytuacja jest y, znacznie gorsza niż myślałem.
The forces of hell are seeking a shard of the World Stone, an artifact with the power to create entire...
Siły piekieł szukają odłamka kamienia świata, artefaktu zdolnego do tworzenia nowych rzeczywistości.
Five years ago, the demon lord Baal nearly brought all of humanity under his thrall using that stone.
Nadal mędrzec. Dzięki temu y, kamieniowi pięć lat temu władca demonów Ba niemal rzucił całą ludzkość na kolana.
If the demons were to obtain even a shard of it, the result would be catastrophic.
Gdyby demony zdobyły choćby tylko część tego artefaktu, skutki byłyby katastrofalne.
We cannot allow that to happen.
Nie możemy na to pozwolić.
Adventurer! Cain! The cultists are attacking the Western Gate! We need help holding them back!
Dobrze. Wy, wyszliśmy ze świątyni jakiś czas temu. Spotykamy tutaj po prostu gro, grono
Your unworthy flesh will serve our Lord.
po prostu sprzymierzeńców, którzy atakują najprawdopodobniej nieumarłych.
Your unworthy flesh will serve our Lord.
Ja pomogę żeby wyczyścić tutaj wioskę w, w płynny, schludny sposób, tak.
Ah, bought myself another.
Tyle.
The attack came from the west. There must be another stronghold there.
Zaatakowali z zachodu.
Don't worry about the town.
Muszą tam mieć kolejną kryjówkę, nie martw się o nas.
Go. Show those cultists no mercy.
Ruszaj i nie okazuj tym kultystom żadnej litości, proszę cię. Postępy nadal. Eee, Czy tutaj coś możemy ciekawego znaleźć? Kapliczka. Ładowała mnie energią błyskawic. Może to jakiś y, związek jest y, z jakąś y, mitologią. Teraz y, tak, znów y, jakiś y, y, tutaj zdziczy y, takich je, jeży czy, czy, czy pająków. Jest tu stado wilk też za mną w tym momencie podąża y, dosyć żwawo. Tutaj jakiś y, y, drewniak tak zwany i y, jakiś jad z niego y, też mógł wylecieć, podczas gdy y, był e, e, po prostu mm, zatrzymany jego e, combo, tak? E, teraz tak, trójeczka, dwójeczka, teraz dynamiczna strzelanka, tak?
A waste of precious.
Tracę troszeczkę e, zdrowia.
How dull.
Dynamicznie się to prezentuje na, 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 na monitorze, na wyświetlaczu.
I can smell the blood already.
Ładnie. Jestem ciekaw, po jakim kombosie wpadam w tak zwaną furię i special move mi się tak jakby loaduje, ładuje mi się ult, czyli umiejętność e, najsilniejsza na e, chwilę obecną. Okej.
My health wanes. Health is wealth. One more chain around the curse.
Spustoszenie. Ranga dwa. Następna umiejętność. Przed wejściem do y, takich półpodziem, podziemi, mm, bez, y, bez y, po prostu y, dachu, który mógłby być schronem najprawdopodobniej. Wyssanie krwi, wyposaż. Y, nowa umiejętność. I mamy już y, czwóreczkę w tym momencie, tak? O. Hmm.
Mm, mm. Co za zamieszanie. Ładnie wyglądająca peleryna, kiedy jestem w biegu i ponowny kontakt z rywalami. Jest dosyć ciemno tutaj. Są świece. Wosk spływa po tych świecach najprawdopodobniej.
Lord Skarn, the shard is ours, and the rite is nearly finished. The way will open.
Zabij Eskarę.
You are not alone, supplicant. Slay the intruder in my name.
The night obeys me.
Jest ich dosyć kwaśny. Wow. Już byłem w trakcie y, przymierzania się do użycia swojej najsilniejszej umiejętności na, na początek y, gry.
Hell comes for you!
jedenaście tysięcy punktów życia.
The curse has its due.
Teraz ult potężna furii przemienia się tak, po prostu nie zważam na takie konsekwencje pokonania tego wroga. Przepięknie. Trochę się tu y, tego, y, tego bóstwa <laughs> namrożyło, namnożyło, przepraszam. Okej. Okay. Cztery kloca. Zrobić tego walki. Tąpnął w moim Jednak
Every journey is a ring.
tutaj mamy trop. W dynamiczny sposób sobie zbieramy. Inventory. Dun, dun, dun. Zbadaj e, odłamek kamienia świata. Hmm, eh. Przepraszam.
Leftover worldstone. That would trouble the amulet enough to let us loose.
Pozostałość kamienia świata to nie zapokoiłoby e, Annulet na tyle, aby nas wpuś- wypuścić.
Cain will know what to do with it.
E, Kane będzie wie wiedział, przecinek, co z tym zrobić. Jesteśmy ponownie mm, w mieście.
What you've accomplished is miraculous, my friend.
Zmierzamy ku mędrca
To face such foes and live to tell the tale.
ołtarzyku. I tak udało ci się dokonać czegoś wspaniałego, przyjacielu.
Simply astounding.
Zmierzyć się z takimi wrogami i przetrwać. Niesamowite, powiada mędrzec.
We were lucky I arrived in time.
Mamy szczęście, że przybyłem na czas.
The cultists were summoning demons.
Kultyści przywoływali demony. Ich przywódca wezwał władcę potępienia, demona zwanego Skarn.
Their leader called out to the Lord of Damnation, a demon named Scar.
Skarn.
Skarn?
I have never heard of this name before, and as far as I know, there is no demon lord of damnation.
Nigdy wcześniej nie słyszałem tego imienia, a z tego co wiem, nie ma żadnego demonicznego władcy potępienia. To niepokojące.
Indeed.
Rzeczywiście i dochodzi jeszcze problem przyszłości odłamka.
And there's the matter of what we do with the shard.
Taka moc nie powinna się znajdować w rękach śmiertelników.
This sort of power does not belong in mortal hands.
On that we agree.
Czyli zgadzamy się w tej kwestii.
You see, I did not come to Wortham by chance, my friend.
Nie przybyłem do Wortham przypadkowo, mój drogi.
A Horadric ritual allowed me to divine the location of several worlds.
Horadryjski rytuał pozwolił mi poznać położenie paru odłamków kamienia świata.
One was here in Wortham.
Jeden był tutaj, w Wortham. Pozostał znajdowały, pozostałe znajdowały się na pobliskim cmentarzu popielnych.
The other lies somewhere in the nearby cemetery of... I came here hoping to obtain the shards and destroy them, if possible, before calamity dis...
Przybyłem tu, by znaleźć i zniszczyć odłamki, jeśli to możliwe, ale potem pojawiła się ta katastrofa. To było na tyle mm, z tej sceny. Yy, jesteśmy tuż po dialogu i Xul yy, się pojawia.
Be not alarmed, my old friend, for these frail bones come to you with an urgent request.
Yy, nie lękaj się, stary przyjacielu.
My apprentice, Lethis, through foul means acquired a shard of the World Stone.
Moja uczennica z użyciem niegodnych środków zdobyła odłamek kamienia świata.
In her pursuit of power, she has brought ruin upon Ashwold.
Martwi powstają z grobów i równowaga została już niemal zachwiana.
The dead rise from their graves, and the balance teeters on the brink of disruption, much like I. You cannot have forgotten the significance of that stone, or the sacrifice it took to end its threat. So I beg of you to lend your aid however you can.
Okej. Porozmawiaj z Kainem. Aha, jeszcze y, potem y, możemy porozmawiać z kolegą.
Darkness is spreading once again, and it seems I must ask the impossible of you.
Ciemność ponownie się rozrasta, więc chyba muszę cię poprosić o coś niemożliwego. Czy pomożesz mi zebrać splugawione odłamki i ocalić nasz świat przed zagładą?
Will you help me collect these corrupted shards?
Pytanie.
All that remains of my life weighed against the darkness, a pledge I made in blood.
Poświęcam resztę mego życia w walce z ciemnością. To przysięga złożonego przeze mnie krwią. Mogę dokonać niemożliwego, o ile nikt nie czepia się moich metod.
I can do the impossible.
From the depths of my heart, thank you, friend.
Yy, Mędrzec, dziękuję ci z głębi serca, yy, mój drogi.
Before you leave, I...
Dobrze.
This is Sanctuary.
I mapa świata jest yy, sanktuarium, tak, aby je chronić.
To protect it, you must cross many lands where forgotten evils linger. Yet you must go without fear into the heart of the unknown. This burden falls to us, a chance to fight the darkness, to ensure our home's survival.
Mamy szansę rywalizować z ciemnością, z mrokiem.
For a new evil covets the World Stone's power. If a shard falls into Hell's clutches, our world will burn.
Dobra.
Here, this portal scroll has been specially attuned. Once you have reclaimed the World Stone shard from Ashwold, you can use that scroll to open a portal to Westmarch.
To właśnie tam dowiemy się, jak zniszczyć te odłamki raz na zawsze.
Very well.
Dobrze, spotkam się z tobą, gdy tylko będzie to możliwe, e, mędrcu.
I will meet you as soon as I am able.
Be cautious on your journey to Ashwold, my friend.
Bądź ostrożny po drodze do Popielnych.
Be not fearless, for those without fear are those who have nothing precious to hold on to.
Nie bądźcie nieustraszeni, albowiem ci, którzy żyją bez lęku, nie mają na świecie niczego, co dla mnie, co dla nich cenne. Stawcie czoła strachowi i pokonajcie go, ale nigdy nie zaprzeczajcie jego istnieniu.
Challenge fear, overcome it, but deny it at your peril.
W cudzysłowie. Kliknij, aby otworzyć mapę strefy. Mhm, mhm. Kliknij, aby wyświetlić mapę świata. Kliknij mapę świata. Kliknij, aby oznaczyć mapę dla członków drużyny. To jest portal. Okej. Dziękuję.
Dostępny. Hmm, dobra robota. E, udało ci się ocalić Warham. E, kontynuuj, aby sięgnąć po więcej chwały i nagród. Awansuj, rośnij siłę. Staw czoła przerażającemu złu. Zdobywaj cenne nagrody. Kontynuuj. Yy, dostępne nagrody. Dzień pierwszy, tak. Mm, okej. Yy, tutaj. Wydarzenia, wiadomości i yy, nagrody za pobranie gry. Odbierz wszystko. Yy, X. Yy, tutaj yy, quest, questy, tutaj jest nagroda, tak. Przewodnik, odbierz. Mm, podbój. Yy, tutaj. Yy, yy, kliknij, aby wyświetlić atrybuty dodak-, dodatkowe. Aha. Tutaj masz, y, tak, y, siła woli, witalność, wytrwałość, inteligencja, siła, współczynnik bojowy, zdrowie, dwa tysiące osiemset y, punktów zdrowia, obrażenia, które mogę zadać. Y, karnet bojowy, mm, odbieramy, tak.
The darkness has met its match.
Y, to są nagrody, tak. Krwawe pędy. Mm, hmm, to już było. Idź na cmentarz popielnych. Nawigacja. Yy, Dobrze, myślę, że yy, taki jak na dzisiejszy dzień yy, mocarny wstęp yy, w ten świat yy, i to by było na tyle. Mm. Pozdrawiam was wszystkich i życzę wam dobranoc. Cześć.